Zapraszam do kupienia koszulek oraz kubków z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki oraz kubki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału.
Dobra.
Dobra, witam w kolejnym filmie. Był problem z zamykaniem u mnie bagażnika. Trzeba było trzasnąć. Znaczy jak po wymianie tej uszczelki na nową. I jeszcze takie coś ostatnio założyłem, te dodatkowe. Czekaj, jak to pokazać? O, te bolce takie. Ten jeden był, nie? No i trzeba było mocno trzasnąć. Odkręciłem tutaj zamek. Wcześniej oczywiście trzeba to zdjąć, ten plastik na 4 śruby, a zamek się trzyma na 2 śruby. Tutaj. I zrobimy to w taki sposób, jak Arek mi pokazał tam na przykładzie innego zamka. Zaraz go pokażę tutaj może. Ktoś też tak sprytnie kiedyś rozwiązał. Te dziury można rozwiercić na większe. I wtedy go podciągnąć wyżej, tak? Ojej, coś tam się stało.
Kto tam kurwa łazi?
I można będzie to wtedy podciągnąć wyżej, jakieś pół centymetra czy tam parę milimetrów. I wtedy może się będzie trzymać. Natomiast martwi mnie to, że linka już trochę na paru włoskach się trzyma. Nie wiem, czy to zdołam pokazać. No, kiedyś trzeba będzie linkę wymienić, bo kiedyś się zamknie zamek i nie będzie można, zamknie się zamek i urwie się linka, nie będzie można zamka zamknąć. No, ale to już nie teraz. Na razie ja chcę po prostu, żeby się zamykało to normalnie. Spróbujemy zaraz to rozwiercić, zobaczymy, czy coś to da. Może trzymać ci to, co?
No dobra, ci tam wiórów nawala.
Co ty robisz?
Tam jakoś to utrzymać.
Daj, ja będę to trzymał.
To trzeba mocno trzymać.
No to co, będę trzymał, no.
Zejdź. Nie patrz.
Uciekaj stąd, bo tutaj się może...
Och. Boleć.
O, ale dziura. Tam jest sprężynka. To tylko trochę rozwiercimy.
Dobra, to już tu z tej strony starczy, myślę.
Nie, musi być z obu stron.
No ale mówię z drugiej, no. W sensie z tej strony starczy, bo po cholerę jeszcze tutaj więcej jak sprężynka jest. No, jakiś to sposób będzie, no. Zobaczymy, ile to wytrzyma, no.
Zobaczymy, co to. Kurwa.
Już?
Nie, jeszcze nie przeszła. Kurwa.
Już chyba, tak?
Prawie. Ci mówię, że tu na włoskach wisi, o. Jeszcze pewnie na dwóch, no.
Ja wiem.
Będzie chyba już. Sprężyna. Jak ci kurwa tą linkę zabezpieczyć lepiej? Się opierdoli. Dobra.
Dobra, spróbuję przykręcić, daj.
Ci mówię, tą linkę trzeba zrobić.
Dobra, daj, ja przykręcę, potem linką się zajmiemy, daj. Dobra, zobaczymy, czy coś to daje radę. Czy coś to dało. Niby tak. Spróbuję otworzyć. Nie jest idealnie, ale jest lepiej, o wiele. No naciśnij. No to urwała się linka. <laughs> Albo coś innego. Nie wiem. Fajnie. Nic, nie chuja teraz. No to fajnie.
Masz do bagażnika.
Dobra. Fajnie. Niby linkę cała. No co tu kurwa teraz mam pociągnąć? Ej. Oto. A chuj wie.
Arek, ja kurwa nie wiem.
Ty rzeczy nie umie?
Ale nie wiem, o co mam złapać, o co mam pociągnąć. O linkę?
Za tę łapkę od linki, żeby otworzyć.
Popchnij czy pociągnij?
Pociągnij.
A ni chuja, kurwa. Nie wiem. Ni chuja.
No?
Ni chuja, ni...
Jak to? Jak to można nie działa? Jak to nie działa?
Nie wiem. Teraz jest otwarty, no.
Bo ty odwrotnie zamek.
A, widzisz. Dobra, przykręciłem, zobaczmy. Ni chuja. A kur... Dobra, większe podkładki dajemy, może to coś da.
Nie większe, tylko grubsze. Bez stożka.
Grubsze, no.
Zaraz spróbuj.
Na razie tak lekko. Ni chuja.
No, weź. Lekko, no.
Lekko. Mocniej.
No.
Uwaga.
Dobra.
No i co tu się dzieje?
Brakuje w chuj. W chuj brakuje.
Jeszcze rozwiercić? Nie wiem. A, to dokręcasz.
Dobrze.
Umknęło. I od środka będziesz regulował, tak?
No.
Mocniej teraz? Nie, nie chuja teraz.
A czemu tak kurwa dużo brakuje? W chuj brakuje.
No, tu jeszcze jeden taki motyw, być może od tego, że to jest wypukłe, to Arek myślał, że postukać może wtedy będzie. No zobaczymy. No na razie to lipa jedna wielka w ogóle. Niby jest to spawane, okej, ale ja mierzyłem. No mogę pokazać już tak przy okazji, no może komuś to się przyda, no nagrywamy to po to, żeby się komuś przydało. Ja mierzyłem metrówką, na przykład z klapą zdjętą tutaj prosto z Caro. Tu jest niespawana i była identycznie, to jest jakieś 5,6 mm. 5 cm 6 mm, tak? 5,6. I tu, i tu jest. I cholery, nie pasuje. No to samo.
No proszę.
No, okazuje się, że zamek rozjebany. Jak to pokazać? Czekaj.
No to zobacz, o. W środku coś jest.
Podkładki szukasz, nie? Jakieś tam.
Tulejkę szukam.
A, takie coś. A, ja myślę. Już teraz czaję, o co chodzi, no.
Musi być dłuższe, ja obetnę sobie.
Dobra, wiemy już, o co chodzi. Chodzi o tuleję. Chyba, no zobaczymy zaraz, no.
O, jeszcze krócej trzeba. No.
W tym zamku też ktoś się tego pozbył. A to musi być w środku tak jakby między tym a tym, żeby to nie dociskało do blachy.
No to nie chuja.
Ja.
Czekaj, wiesz co? A może to blokowało?
Nie, to nie blokuje. Kurwa, coś zaciska, kurwa.
Jest.
Ale i tak tego. Dlatego.
I linka chyba tęgo chodzi. Linka chyba tęgo zaczęła chodzić. Zaraz zobaczymy jeszcze raz. Nie. Lipa. Dalej się blokuje, kurwa.
No ale chuj nie.
Dobra, chyba zrobili. Pokaż. Czy trzeba tę linkę będzie zabezpieczyć, ale no dobra, chodź spróbujemy. Nie. A widzisz, kurwa. Zamknąłeś, tak? No, trochę jest lepiej, ale nadal nie idealnie. Kurwa, to już normalnie cicho powinno się zamykać. Mogę pokazać w tym, jak to jest?
No otwarte chyba.
Otwarte nawet, tak? Nie. To normalnie powinno być cichutko i lekciutko. Patrzcie. O, zamknięte. Zamknięte. Tu trzeba przywalić ręką. Chyba będzie już dobrze. No, jest już. Ja nawet nie dociskałem, tylko spuściłem.
Kurwa.
Jeszcze raz spróbować?
No, czekaj. To jest jasne. Ona mi to nie...
Spuść tylko po prostu. No.
No.
Spuść, nawet nie dociskaj, spuść. Podnieś i... Nie, nie, mówię, no. Próbuj jeszcze raz, tylko wyżej i puść ona sama. No. Nie, chyba nie. A nie, no widzisz. No to chyba już.
<laughs> Patrz, jakie brudne się zrobiło.
W ręce.
Od ręców, no. Czyli tak długo otwieraliśmy, zamykaliśmy, no. Dobra, dzięki, no. Chyba wyszło. Co było ostatecznie? Na końcu coś poprawiłeś.
Popsute było.
No ale na końcu, teraz jak już leżałeś tam coś jeszcze.
Nic nie robiłem.
Dobra, tyle z tego złomu. Zapraszam do kupienia koszulek oraz kubków z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki oraz kubki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału.
Dobra.